Dziś o cudzie na torze w Bahrajnie, a więc o tym, co nowego po wypadku Romaina Grosjeana, co zadziałało i go uratowało, ale też o tym, co się nie sprawdziło. Wszyscy na moment wczoraj zamarliśmy, ale też odetchnęliśmy z ulgą, gdy Romain Grosjean wyszedł o własnych siłach z tego samochodu. Romain zostanie we wtorek wypisany ze szpitala, w którym przebywa z poparzeniami rąk i nóg. Nie potwierdziły się żadne pierwsze informacje o tym, że może mieć złamane żebro. Potem były informacje, że może mieć złamane palce. U nóg pamiętajcie, że zgubił tam jeden but, ratując się, natomiast po prześwietleniu nic z tego się nie potwierdziło. Co nowego też wiemy, że zastąpi go Pietro Fittipaldi, o nim Wam jeszcze powiem trochę później, natomiast najpierw zacznijmy od tego, co się stało. Mamy też trochę więcej już danych. No, niestety samo nieszczęście sprowadził na siebie Romain, który przebijał się po starcie z samego końca stawki. Przed sobą po lewej stronie był toru po wyjściu z pierwszego zakrętu. Widział tłum kierowców, zobaczył jednak lukę po prawej. Tam się chciał przebić, natomiast tam był Daniil Kwiat, więc w momencie, w którym Daniil Kwiat trącił przednią lewą oponą, tylną prawą Romaina, skierował jego samochód prosto na bariery i pod takim kątem Romain na totalnie zblokowanych kołach w bariery uderzył. Prędkość tego uderzenia to 221 km na godzinę. Chwilowe przeciążenie u Romaina wyniosło 53 G. Żeby Wam to umieścić w jakimś kontekście, to jeśli chodzi o dwa ostatnie fatalne wypadki w Formule 1, Gilles Bianchi uderzył w Japonii w dźwig z prędkością 126 km na godzinę. Ayrton Senna uderzył w 1994 roku z prędkością 219 km na godzinę. Co znaczy to przyspieszenie? Ono jest oczywiście jednym z większych, jakie można przeżyć. To jest oczywiście przeciążenie chwilowe. To jest bardzo ważna rzecz, ponieważ takiego przeciążenia na dłuższą metę nie dałoby się wytrzymać absolutnie. Jeśli chodzi o przeciążenia, no to wiemy, że w Formule 1 w zakrętach one wynoszą mniej więcej 5G, natomiast też co innego takie przeciążenie boczne, ono jest relatywnie najłatwiej znieść, a co innego przeciążenia góra-dół, te, które mają na przykład piloci myśliwców czy w akrobacji. Te góra-dół są o tyle niebezpieczne, że cię po prostu odcina, no bo krew ci odpływa z mózgu, więc mózg jeszcze pracuje, ale oczy to już niekoniecznie, bo nie ma tam krwi, więc nic nie widzisz, a jesteś w pełni świadomy.
Natomiast, no i co innego oczywiście przyspieszenia w tej osi poziomej, czyli w momencie, w którym wyhamowujesz nagle. Jeśli chodzi o takie sytuacje, no to taką przywoływaną jako najbardziej ekstremalna jest sytuacja Davida Purleya z 77 roku, który z 173 km do zera wyhamował na odcinku 66 cm i przeciążenie chwilowe maksymalne wyniosło 179,8 G. To wydaje się absolutnie niewiarygodne, nie wiem też na ile wierzyć tak naprawdę danym z tamtych czasów, no ale bardziej świeżo Giancarlo Fisichella na Silverstone w 97 roku z 227 na godzinę do zera w 72 setne sekundy, więc to było coś niewiarygodnego. Ralf Schumacher na Indy w 2004, to był czwarty, w 2004 roku miał chwilowe przeciążenie 78 G, no i oczywiście w samej czołówce tej bardzo przykrej statystyki, ale ostatecznie szczęśliwej, Robert Kubica, który gdy uderzył w Kanadzie w 2007 roku o ścianę, uderzył z prędkością 300 km i 13 po przecinku 300,13 kilometra na godzinę. Średnie przeciążenie to było 28 G, a to maksymalne 75 G, więc to jest naprawdę, to są niewiarygodne wartości i to, że Romain był w stanie zachować przytomność po tym uderzeniu, to jest jeden z czynników, który sprawił, że to udało mu się przeżyć. Jak to wyglądało z miejsca i właśnie co sprawiło, że byliśmy świadkami tego cudu? Powiem Wam trochę, jak to opisywał mój kumpel i pokażę Wam jego zdjęcia, bo to jest doskonały, doskonały fotograf. Jewgienij Safronow pracuje przy Formule 1 i odsyłam Was na jego Instagram. Tam są te zdjęcia i obserwujcie Jewgenija. Jewgenij oczywiście był tuż po starcie w okolicy i pisze o tym tak. Stawka przejechała, ja zacząłem robić zdjęcia z tyłu, bo widziałem, że trwa niezła walka. Chwilę później usłyszałem wielki huk, a płomienie wzbiły się w powietrze. Było dużo niepewności. Złapałem aparat i zacząłem biec, bo z zakrętu numer 2 cały czas nic nie wiedziałem, więc po prostu biegłem. Dwie rzeczy przeszły mi przez głowę. Albo to jest okropny wypadek, albo była jakaś gwałtowna eksplozja, może atak terrorystyczny, albo coś takiego. Przerażające. Gdy wbiegłem na wzgórze, zobaczyłem płonący samochód. Ku swojemu przerażeniu zrozumiałem, że kierowca może być cały czas w środku. W końcu zobaczyłem, jak Grosjean jest prowadzony do samochodu medycznego. Pomyślałem, żyje.
Cały czas inni gasili ogień wokół samochodu, opróżniali jedną gaśnicę za drugą. Kogoś, do czyjejś nogi dotarł ogień, został od razu ugaszony. To było niesamowite, jak precyzyjni byli pracownicy toru i jak wiedzieli, co robią. To był przerażający wypadek. I to jest cud, że Romain został przytomny po tym uderzeniu i po eksplozji i był w stanie rozpiąć pasy i sam wydostać się z samochodu leżącego na boku. Co za bohater. No właśnie, samochód leżał na boku. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, widać to na zdjęciach Romana. No i zastanówmy się, co zadziałało tutaj, bo jest sporo takich rzeczy, sporo takich zabezpieczeń, które FIA wprowadzała przez lata i to są naprawdę dekady pracy nad różnymi elementami, ale zacznijmy od tego, które jest najnowsze, czyli przede wszystkim Halo. Halo wprowadzone w 2018 roku, które w tym wypadku było pierwszym tym punktem stycznym, oczywiście na tej wysokości, no bo wiadomo, że niżej nos, z barierą. Gdyby nie to, to tym punktem stycznym byłby kask kierowcy. I nie ma najmniejszej wątpliwości, że Halo uratowało życie Grosjeanowi. Gdy wprowadzano Halo, oczywiście pracę zaczęto nad tym po wypadku Gilles Bianchiego. Było kilka różnych koncepcji osłony głowy, między innymi taka tarcza Red Bulla. Ostatecznie wygrało Halo, co mówił Grosjean wtedy. Wyraziłem się jasno, nie potrzebujemy tego. Jestem przeciwny wszystkiemu, jestem przeciwny Halo, ekranowi czy czemukolwiek innemu. To już nie jest F1. Ja pamiętam, jak w 2017 roku w Abu Zabi spytałam o to Lewisa Hamiltona, to ostatni wasz wyścig bez Halo, a Lewis do mnie mówi, no tak, i ostatni wyścig, w którym ścigamy się ładnymi samochodami. Więc teraz nam się to może wydawać przedziwne, natomiast wtedy było naprawdę dużo kontrowersji wokół Halo, wokół tego, że to nie jest już DNA Formuły 1, Formuły 1, w której się powinno ścigać z otwartymi głowami, nieosłoniętymi głowami i nie było takie proste przeforsowanie wtedy tego. Wtedy pracowali nad tym Charlie Whiting, niestety nie żyjący, już zmarł w zeszłym roku nagle po dotarciu na Grand Prix Australii.
I Laurent Mekies, który teraz jest w Ferrari, a wtedy pracował w FIA. Zaczęło się od tego, pierwsze testy z Halo polegało na tym, że w RAF-ie, w siedzibie brytyjskich sił powietrznych, wystrzelono w Halo oponę ważącą 220 kg, nie 220 kg, ważącą 20 kg z prędkością 225 km na godzinę. I Halo to przetrwało. Potem FIA badało różne wypadki. W sumie było ich 17 w trzech różnych scenariuszach, gdy samochód zderza się z innym samochodem, samochód zderza się z przeszkodą lub w samochód trafiają różne, różne szczątki. Z 17, i oceniano zachowanie Halo, albo wpływ pozytywny, a więc no, obrażenia są mniejsze, albo neutralny, a więc Halo czy bez Halo byłoby tak samo, albo negatywny, czyli Halo pogorszyło, obecność Halo pogorszyła stan kierowcy, pogorszyła obrażenia. Żadna sytuacja nie wyszła negatywnie. Z 17 15 wyszło pozytywnie lub neutralnie. Z 17 15 wyszło pozytywnie, dwie wyszły neutralnie. Co stwierdzono? Że prawdopodobnie w wypadku Julesa Bianchiego Halo by nie pomogło, że prawdopodobnie w wypadku Felipe Massy nie wiadomo, czy Halo by pomogło i generalnie właśnie jeśli chodzi o te małe szczątki, tam robiono taki test, że ostrzeliwano Halo pod różnymi kątami, różnej wielkości szczątkami i wyszło po prostu statystycznie 17% mniej docierało do kasku. No więc no, lepiej 17% niż 0. Z tego założenia wyszła wtedy FIA. Jakie wypadki jeszcze badano? Przede wszystkim Grosjean Alonso 2012 rok, czyli moment, w którym no, jeden samochód prześlizga się nad drugim. Zresztą Alonso był beneficjentem Halo też w bardzo podobnej sytuacji. Oczywiście Henry Surtees, czyli sytuacja, w której opona oderwana od bolidu, to jest wypadek z Formuły 2, opona oderwana od bolidu zrobiła takie koziołki po torze i po prostu bang, bang, bang i od góry uderzyła kierowcę, który zginął na miejscu. Justin Wilson, także stwierdzono, że w tym wypadku to by pomogło. Nawet wypadek Pascala Wehrleina, który w Monako, pamiętacie, stanął tak na boku, głową przy barierze. Więc tak wyglądało wprowadzanie Halo, z którym się kierowcy ścigają od 2018 roku. Halo jest wykonane z tytanu i musi znieść niewiarygodne, naprawdę niewiarygodne obciążenia. 116 kilonewtonometrów Przez 5 sekund od góry. To jest 11 ton. To jest 15 razy waga bolidu. Mniej więcej takie było założenie. Więc zanim się zniszczy, przez 5 sekund od góry musi wytrzymać takie obciążenie. Z przodu to jest 46 i 83 kilonewtonometry, a z boku 93 kilonewtonometry. 1 kilonewtonometr to jest mniej więcej 100 kilogramów. I to jest wyraźnie więcej niż to, co było do tej pory, bo do tej pory od góry kierowca był chroniony przez roll hop, czyli przez to, co ma za głową. I roll hop musi znieść 50 kN z boku, 60 kN z przodu i 90 z góry. Więc jeśli chodzi o to zabezpieczenie, to to poszło bardzo wyraźnie do przodu i Romain Grosjean, przeciwnik Halo, teraz sam przyznaje, że po prostu Halo uratowało mu życie, to samo mówił Christian Horner i inni. To przejdźmy do tych rzeczy, które od dawna były rozwijane i no, o nich krócej, no bo to są takie trochę oczywiste oczywistości, a więc przede wszystkim strój kierowcy, który ma wytrzymać ogień. Inaczej, on nie jest ognioodporny w tym sensie, że on się nigdy nie zapali. Nie, chodzi o to, żeby on się nie zapalił przez 11 sekund w temperaturze od 600 do 800 stopni. To o to chodzi przez 10 sekund, żeby dać szansę kierowcy na to, żeby mógł wyjść. Oczywiście jest bielizna ognioodporna i na to kombinezon. Druga rzecz, monokok. Monokok, a więc no, dzięki temu, jak wytrzymały jest monokok, to wierzymy, że właśnie dlatego, że Romain Grosjean był w stanie być przytomny i sam się wydostać z samochodu. Monokok to jest 12 warstw włókna węglowego, przedzielonych takimi plastrami miodu z aluminium, a wewnętrzna część jest z kewlaru. I no, to jest ta cela przetrwania. Zresztą widzicie, jak wszystko dookoła ma się rozsypać. To ma przetrwać. I widzicie, jak to fenomenalnie zadziałało w tym wypadku. W wypadku Roberta Kubicy monokok został trochę naruszony. Pamiętacie, że tam z przodu wystawały mu nogi. U Romana to zadziałało idealnie. I jeszcze jedna rzecz, która pomogła Grosjeanowi, mianowicie fakt, że tak blisko z tyłu był samochód medyczny. Dlaczego ten samochód tam się znajdował? Za to dziękujemy Sidowi Watkinsowi, a więc człowiekowi, który przez lata był odpowiedzialny za bezpieczeństwo w Formule 1, od tej strony medycznej był głównym lekarzem Formuły 1. Zaczął pracować w tej roli w 1978 roku, Bernie Ecclestone go zatrudnił i już w tym samym roku był okropny wypadek, gdzie to było?
Boże święty, wróć mi pamięć. Zaraz sobie przypomnę. Na Monzie. Ronnie Peterson. I 18 minut trwało, zanim przyjechała karetka. Sid Watkins nie był w stanie się do niego dostać, ponieważ już ochrona zrobiła taki kordon, że nie wprowadzała ludzi. Sid Watkins, Ronnie Peterson zmarł. Sid Watkins się tak zdenerwował na Ecclestone'a, że powiedział mu, że on sobie życzy na torze anestezjologa, samochód medyczny i helikopter medyczny. I to wszystko zostało mu zapewnione. I życzy sobie, żeby samochód medyczny, samochód, w którym on jedzie, zamykał kierowców, zamykał stawkę kierowców na pierwszym okrążeniu, żeby właśnie, kiedy na pierwszym okrążeniu, to był wypadek na pierwszym okrążeniu Ronniego Petersona, taki wypadek się wydarzy, żeby móc już od razu na miejscu reagować. Tam potem były jakieś afery, bo nie każdy to chciał go wpuścić, na Hockenheimie nie chcieli go wpuścić, Bernie Ecclestone mówi tak, to my się tutaj nie będziemy ścigać. Więc takie to były czasy. Od tamtej pory samochód medyczny jeździ za kierowcami na pierwszym okrążeniu i to sprawiło, że oni byli po kilku sekundach na miejscu. I ta robota, którą wykonali Alan van der Merwe, czyli kierowca samochodu medycznego, i doktor Ian Roberts, to było coś niesamowitego, bo oni rzeczywiście niemalże rzucili się tam w ten ogień. Bardzo pomogło to, że były gaśnice, więc udało im się tymi gaśnicami trochę te płomienie odsunąć po to, żeby bliżej podejść Romana i bardziej mu pomóc. Gdy oni dotarli na miejsce, to widzieli, że Romain tam w środku się szarpie, że próbuje wyjść, więc też no, musiał być to dla nich straszny widok. Ostatecznie udało im się pomóc mu przeskoczyć przez barierę, natomiast no, największą część roboty zdecydowanie Grosjean wykonał sam. Więc to są takie rzeczy, które sprawiły, że Grosjean jest teraz wśród nas i to jest najlepsza <laughs> wiadomość zdecydowanie. Zresztą kierowcy bardzo to przeżywali. Oni wiedzieli, co się dzieje, oni najlepiej zdają sobie z tego sprawę. Odsyłam Was do mojego Twittera, bo tam wrzucałam linka z Team Radio Charlesa Leclerca, gdy pytał, czy coś wiadomo, co się dzieje. Bardzo to było poruszające, naprawdę. I myślę, że jeśli ktoś mówi inaczej, to po prostu kłamie, że jest w stanie po czymś takim wejść do samochodu i kompletnie się od tego odciąć. Moi drodzy, natomiast to nie znaczy, że wszystko ułożyło się tak, jak powinno i że jesteśmy już tylko z siebie zadowoleni i się poklepujemy po plecach, bo wykonaliśmy doskonałą robotę i nie ma nic do zrobienia. Nie. Są rzeczy, które źle zadziałały albo nie zadziałały, które wzbudziły tym dużo, dużo wątpliwości. Ale zanim o nich, to poproszę Was, żebyście zostawili subika i łapkę w górę i będzie mi bardzo miło z tego powodu i lecimy dalej. Więc co nie zadziałało?
Co się nie powinno wydarzyć. Bariera. To jest coś, o czym bardzo dużo mówił Sebastian Vettel, o tym, jak zadziałała ta bariera i to jest temat na dwie części, ponieważ po pierwsze to, że w ogóle w tym miejscu toru był ten typ bariery, który, co tu dużo mówić, jest po prostu tańszy. TecPro zadziałałoby inaczej, prawdopodobnie po prostu odbiłoby bolid, a to jest lepsze zachowanie niż przebić się przez tą barierę. Druga rzecz, no to właśnie, przez tę barierę można się przebić, bo ona nie jest od góry do dołu stała, tylko ma te przerwy między poszczególnymi częściami i tam wbił się Grosjean. No, są straszne historie, którymi ja tutaj nie chcę epatować, ale w latach 70. był taki wypadek, że kierowca no, po prostu stracił głowę, głowa została odcięta, gdy się wbił w barierę, której jedna część wytrzymała, a druga część została na miejscu i po prostu go ścięło. Natomiast nie szukając tak daleko, nie wiem, Allan McNish, 2002 rok, Suzuka, no po prostu przebił się przez tę barierę, jakby jej tam nie było, więc to jest, dlaczego ta bariera puściła i dlaczego w tym, jak jest takie, w tym miejscu toru była ta bariera, to jest ten typ bariery, to są rzeczy do sprawdzenia na pewno, bo to jest cholernie, cholernie niebezpieczne. My, jako polscy kibice sportów motorowych, wiemy najlepiej, co potrafią zrobić te bariery. Druga rzecz, pożar. Coś, na co zwracał uwagę Christian Horner. Nie wiemy jeszcze, to będzie sprawdzać FIA oczywiście, ile tam się zapaliło tego paliwa, skąd ono pochodziło, różne są koncepcje. Generalnie panuje ten pogląd, że gdyby się zapaliło całe paliwo, no to tam jest 100 kg, więc wtedy ta eksplozja byłaby dużo, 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 dużo większa. Natomiast zwróćcie uwagę jeszcze na jedną rzecz. Tam jest nie tylko paliwo, tam są też baterie litowo-jonowe. I na pewno będzie sprawdzane, czy te baterie nie zostały w żaden sposób naruszone, czy to się nie przyczyniło do skali tego pożaru, jeżeli na przykład tego paliwa wylało się mniej. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. No właśnie, pożaru przecież nie było, generalnie pożary po wypadku na torze, no to jest rzadkość. No pamiętamy Bergera w 89 roku, Gerharda Bergera. Natomiast generalnie, jeżeli coś się pali ostatnimi czasy w Formule 1, no to w pit lane. I nie mamy tankowania po to, żeby było bezpieczniej, po to, żeby takich pożarów uniknąć, więc no, moment, w którym bolid Formuły 1 staje w płomieniach, to jest koszmar, to jest najgorszy możliwy scenariusz. Druga rzecz, trzecia już. Tak, bo była bariera, pożar, trzecia rzecz, auto się przełamało i teraz być może to Dobrze, że tak się rozeszła energia, ale to z kolei coś, na co Toto Wolff zwracał uwagę, że to jest, że ono się przełamało w dziwny sposób i tak naprawdę nie ma pewności, czy w ten sposób samochód się powinien zachować. I no, jeżeli już chcemy być bardzo drobiazgowi, ostatnia rzecz, zwróćcie uwagę, że odpadły dwie przednie opony. A generalnie robi się wszystko, żeby i są wzmocnione mocowania opon do nadwozia po to, żeby nie było sytuacji, w której opony latają sobie po torze, no bo to są mordercze pociski z halo czy bez halo. Plus pamiętajmy, że na torze są porządkowi. Właśnie tam jedna opona wróciła na tor, druga przeleciała na drugą stronę bariery. Wracamy do tematu bariery i porządkowych. Jeżeli przez barierę można tak się łatwo przebić, w takim razie wszyscy porządkowi, którzy stoją po drugiej stronie tej bariery, są w ogromnym niebezpieczeństwie. Więc dużo tutaj rzeczy FIA na pewno będzie sprawdzać, natomiast no, wiecie, z wypadkami w Formule 1 jest jak z wypadkami lotniczymi. Jakby każda tragedia na torze sprawia, tak powinno być w idealnym świecie, żeby drugi raz ten sam scenariusz się nie powtórzył. I tutaj faktycznie zadziałało wszystko to, co przez dekady Formuła 1 wprowadzała, często w następstwie niestety tragicznych wypadków. Po prostu jedni kierowcy uratowali życie następnym. Po tym, jak wprowadzano te różne procedury bezpieczeństwa. Strasznie się o tym mówi, naprawdę. Ja nie wiem, jak wy to wczoraj przeżywaliście, ale ja emocjonalnie byłam totalnie, totalnie wykończona, aż się poryczałam na koniec tego dnia. Coś strasznego. Dobra. Zastąpi Romaina Grosjeana w Haasie Pietro Fittipaldi. Kim jest Pietro Fittipaldi? Pietro Fittipaldi ma 24 lata, jest wnukiem Emersona Fittipaldiego, oczywiście legendy, dwukrotnego mistrza, zwycięzcy Indii. I Pietro Fittipaldi niby ma 4 tytuły serii takich w miarę poważnych, ale tak naprawdę jak się zastanowimy, jaką on drogą chciał pójść do Formuły 1 i co osiągał po drodze, no to tak szału nie ma. No. Zaczął w NASCARze, bo on w ogóle urodzony na Florydzie, więc to miało jakiś sens. Po drodze próbował bardzo różnych rzeczy, natomiast w Formule 3 szło mu beznadziejnie. Wiecie, no w tej tradycyjnej drodze do Formuły 1 to był jakiś dramat. Był w WEC-u, miał straszny wypadek, złamał obie nogi. Gdzie on jeszcze się ścigał? No w IndyCarze, rzecz jasna, a cały zeszły sezon na przykład spędził w DTM-ie, gdzie zajął 15. miejsce i zdobył 22 punkty. Więc to, Jeżeli by wybierać najszybszych kierowców w stawce, czy też takich, których chciałoby się mieć wśród tych 20, no to Pietro Fittipaldi nie będzie w tym gronie, nie ma najmniejszej wątpliwości. Natomiast w takiej awaryjnej sytuacji Pietro Fittipaldi jest doskonałym wyborem, bo Pietro też znakomicie zna Haasa. A był w Akademii Młodych Kierowców Ferrari od 2014 roku, tak w ogóle by the way. To taki highlight. Świetnie zna Haasa, przejechał z Haasem 7 dni testowych, po raz pierwszy w 2018 roku, po raz ostatni rok temu tutaj w Abu Zabi w 2019, więc jeśli chodzi o znajomość samochodu, ekipy, procedur, wszystkiego, to to jest na pewno taka bezbolesny awans, który no biorąc pod uwagę, że już problemów i emocji Haas ma wystarczająco, no to przynajmniej po tej stronie ma jakiś względny spokój. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Trudny to był odcinek, trudno mi się o tym wszystkim mówiło, trudno mi się zbierało do tego materiały i wspominało te dramatyczne wypadki. Natomiast dziękuję bardzo, że posłuchaliście tego, bo to jest dowód na to, że rozmawiamy o tym wszystkim po coś, że te wszystkie innowacje dzieją się po coś i ostatecznie, jeżeli można uratować czyjeś życie, to zawsze warto naciskać. I ja jako ktoś, kto był przeciwnikiem Halo, w tej chwili odwołuję wszystkie te słowa, wypluwam i posypuję głowę popiołem, bo uratowało życie Romainowi Grosjeanowi po prostu. Dzięki piękne, do zobaczenia następnym razem.